Jest to e, dzieło niesamowite i nie ma wątpliwości, że jest to dzieło Boże. Powstało w dwa tysiące pierwszym roku. W dwa tysiące pierwszym roku pojechał pierwszy rajd. E, Po wizycie naszego świętej pamięci komandora w dwutysięcznym roku odwiedził Katyń. Po wielu latach też przyjechał do Polski i zrozumiał, że ta okupacja komunistyczna, która trwała wiele lat i y, tworzyła w Polsce pewną wizję historii i świata, która nie do końca była prawdą, że należy zrobić coś takiego, co przywróci polskiemu narodowi e, świadomość prawdy, świadomość historii i e, też doda dumy nam z tego, że jesteśmy Polakami. Odwiedził razem ze swoim przyjacielem, księdzem Peszkowskim, Katyń i postanowił, że przyprowadzi tam motocyklistów. Ponieważ wydawało mu się, że jeżeli przyjedzie cała kolumna motocykli, jeżeli ziemia będzie dudnić, to tego nie da się przemilczeć i to spowoduje, że prawda wyjdzie na jaw, że będziemy się uczyć historii prawdziwej i dowiemy się, jak to naprawdę było. Po latach dodawał, że był naiwny i że wiele rzeczy można przemilczeć i, i nawet rajd katyński, dudniącą ziemię e, przy jadących stu motocyklach. Natomiast e, to też nie jest do końca prawda, bo przez te dwadzieścia lat, prawie nie, nie, niespełna dwadzieścia lat, bardzo dużo osób dowiedziało się o prawdzie katyńskiej, o tym, jak, jaka była nasza historia. Czyli rajd katyński powstał z miłości. Powstał z miłości do Polski, z tęsknoty za Polską. Powstał z miłości do prawdy. Nasz komandor Wiktor Węgrzyn też zapoczątkował y, motocyklową turystykę historyczną. Z tego dzieła rajdu katyńskiego wyrosło wielu podróżników, wiele grup i stowarzyszeń, którzy kontynuują już może na swój sposób, ale właśnie to kultywowanie polskiej tradycji, historii.
Rajd Katyński ma jeszcze taki wymiar niezwykle ważny, że jeżdżąc na wschód, na Kresy, poznając historię, dotykając miejsc, spotykamy tam Polaków, spotykamy tam ludzi. Często to są ludzie, e, którzy wydawałoby się zostali po drugiej wojnie światowej opuszczeni przez Polskę, pozostawieni e, bez kontaktu z macierzą, mający często poczucie porzucenia, zapomnienia, tego, że Polska o nich nie pamięta, a oni przecież nie zrobili nic złego, bo to politycy przesunęli im granice. Oni zostali na swojej macierzy, oni zostali tam, gdzie są groby ich przodków. Oni zostali przy ziemi, która jest przesiąknięta polską krwią. I przyjazd, niejednokrotnie przyjazd Rajdu Katyńskiego to jest ogromne szczęście, bo to jest przyjazd, pojawienie się Polski w ich domach, w ich okolicy, ogromne emocje, niesamowite szczęście ze spotkania. Spotkania Polski z Polską, Polaka z Polakiem, serca z sercem. To są naprawdę ogromne wzruszenia i niesamowite wydarzenia. My jeździmy, można powiedzieć, do Polaków, do ludzi i zawsze powtarzam to, że jeździmy do tych Polaków, którzy zostali w tamtej ziemi. Jeździmy do tych Polaków, którzy żyją, mieszkają, kultywują wiarę, tradycję, przenoszą to z pokolenia na pokolenie, którzy są pełni miłości do ojczyzny. I jeździmy też dlatego, żeby poznawać siebie nawzajem i żebyśmy byli w tej wspólnocie motocyklowej, wspólnocie patriotów. Żebyśmy wiedzieli, że to nieprawda, że bycie patriotą jest niemodne, że jest niewłaściwe. Bo tak naprawdę zastanawiając się sekundę nad całą sprawą, to przecież mieszkając na tej ziemi, chcąc, żeby tu było wszystko dobrze, żeby ludzie byli szczęśliwi, zupełnie naturalną rzeczą jest bycie patriotą, wręcz pierwszorzędną.
Spotykamy się zatem w tej grupie, gdzie Bóg, honor, ojczyzna ma znaczenie i jedziemy tam, gdzie tym, na te szlaki, które wskazał nam komandor. Poznajemy na żywo historię, dotykamy bardzo ważnych miejsc, bo doświadczenie jest tak naprawdę bezcenne. Zarówno media, telewizory najprzeróżniejsze mogą nam pokazać i powiedzieć wszystko, ale jeżeli pewnych rzeczy dotkniemy, poznamy, będziemy mieć własne doświadczenie, nas będzie po prostu trudniej oszukać. I też jedziemy na wschód, bo poznając historię, poznając tych ludzi, poznając też tubylców, nie będziemy się dawać napuszczać jeden na drugiego. Bo tam przekonujemy się najlepiej, że Polak od Rosjanina, Ukraińca, Białorusina niewiele się różni. Tak samo potrzebuje dachu nad głową, tak samo potrzebuje coś zjeść, mieć kochającą rodzinę, być szczęśliwym, być zaakceptowanym. I wtedy wiemy, że naprawdę jesteśmy tymi samymi ludźmi i tego samego Boga.